Jana Wolskiego. Urodzony 29 maja 1907, zmarł 8 stycznia 1909 roku. Prostego rolnika z wykształceniem podstawowym. Wracając do domu wozem konnym przez las 10 maja 1978 roku ujrzał na drodze dwie dziwne postaci. Istoty były niewysokie, około 1,5 metra wzrostu. Miały oliwkowo-zielone twarze, skośne oczy i wystające kości policzkowe.
To Żydzi, którzy się ukrywają w II wojnie w lesie.
Ich ciała pokrywał czarny kombinezon, odsłaniający tylko twarze i dłonie.
Samo pomyślałem. Upomnieli się o pierzyny. O pierzyny.
Na karku mieli swego rodzaju wybrzuszenia przypominające garby, zaś ich palce połączone były błoną pławną. Istoty wskoczyły na wóz Wolskiego, jednak ten kontynuował jazdę, nie widząc w tym zachowaniu nic nietypowego, ponieważ takie zachowanie było zwyczajowe dla mieszkańców tych okolic. Zdziwiła go jedynie mowa pasażerów i nieproporcjonalnie duże obciążenie wozu. Wkrótce potem znaleźli się oni na polanie, gdzie Wolski ujrzał lśniący pojazd wielkości połowy autobusu, unoszący się około 5 metrów nad ziemią. Ku starej istoty poprosiły Wolskiego o zejście z wozu, po czym stanął on na windzie, która uniosła go do środka. Obiekt posiadał w rogach coś w rodzaju świdrów i dochodził z niego niski dźwięk. Wkrótce potem Wolski znalazł się w pojeździe, gdzie czekały na niego dwie podobne istoty.
Hydrobudowa.
Wnętrze było ubogie i ciemne. Wolski zauważył, że znajdowały się tam swego rodzaju ławki. Z innych rzeczy dostrzegł on m.in. leżące na podłodze ptaki przypominające kruki lub gawrony. Jakiś czas potem otrzymał polecenie, aby się rozebrać. Zaś jedna z istot, które w liczbie czterech znajdowały się na pokładzie statku, wykonała swego rodzaju badania przy pomocy urządzenia mającego przypominać rolnikowi złączone talerzyki. Po wykonaniu badania Wolski ubrał się. Istoty miały także starać się poczęstować go jedzeniem w formie sopla, jednak on odmówił. W ogóle istoty przez cały czas były dla niego, jak sam określił, uprzejme. Następnie otrzymał on polecenie wyjścia z pojazdu i gdy wychodził na windę, stanął i ukłonił się, mówiąc istotom do widzenia. Wszystkie rzekomo ukłoniły się. Istoty miały według Wolskiego posługiwać się dziwnym językiem, którego nie potrafił opisać. Sam określił, że ich słowa padały drobniutko, a gęsto. Wkrótce Wolski udał się do domu, gdzie opowiedział o tym swej żonie, a następnie synom, którzy wraz z sąsiadami udali się na polanę. Obiektu tam nie było, jednak na miejscu znaleziono ślady mogące świadczyć o odwiedzinach istot. Historią Wolskiego zajął się wkrótce łodzianin Zbigniew Blania Bolnar. Sam Wolski miał narzekać na popularność, jakiej przysporzyła mu jego przygoda, która jednocześnie stała się przyczyną kwestionowania jego wiarygodności. Obiekt mieli rzekomo widzieć inni mieszkańcy, w tym chłopiec z Emilcina, Adam Popiołek, który zaalarmował swą matkę o spadającym samolocie. Zdarzenie to zostało szczegółowo zbadane i opisane. Dziękuję.